Dzień dobry.
Szczęść Boże, moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj mamy na Was kolejny film, ale zanim go zaczniemy, to zrobimy trochę inaczej. Moja żona przeczyta kawałek Słowa Bożego.
Dobrze. Z Księgi Izajasza. Dzięki Panu niezmiernie się weselę. Raduję się moim Bogiem, bo ubrał mnie w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak pana młodego ozdobionego diademem, jak pannę młodą strojną w swe klejnoty. To jest z tłumaczenia z Biblii Warszawsko-Praskiej tak zwanej.
Wiecie, gdzie Pan Bóg nas tak bardzo mocno przystroił? Przystroił nas w Kościele. W Kościele, który jest naszą matką. Tam w trakcie Chrztu Świętego obdarzył nas takim właśnie swoją łaską, która jest takimi drogocennymi kamieniami, drogocennym złotem, czymś, co Pan Jezus nam wyjednał na krzyżu. Dzisiejszy tytuł filmu to jest taki, że jest to odrzucona, pogardzona matka. Jak wędrowałem po Europie i byłem z moim przyjacielem Jarkiem w Czechach, to pierwszy raz spotkałem kościół, który był otwarty, gdzie byłem na mszy świętej, ale który był bardzo mocno porysowane graffiti. Bo tak jego mury były bardzo mocno zdewastowane ze środka, w szybach były takie kraty. I pierwszy raz spotkałem się z takim kościołem. I po tych 2 latach, a w zasadzie już może 3, patrzę, że dzisiaj są na przykład niektóre kościoły odrzucone jakimiś racami, czy niektórzy ludzie po prostu dewastują, robią jakieś graffiti na kościołach.
Masz na myśli w Polsce, tak?
W Polsce tak. I że się coś takich rzeczy zdarza.
No, że tak zdarza się.
A te osoby, tak jak ja, myślę, były kiedyś w tym kościele pewnie prawdopodobnie ochrzczone, albo w którymś z innych kościołów i zrodzone do życia w Bogu. Bóg obdarzył je życiem nadprzyrodzonym, życiem tym, aby mogły być kiedyś w Nim w niebie. I że tak bardzo mocno je ukochał. Nie wiem, czy moja żona chce coś tutaj dopowiedzieć.
Co tu dodać? No, to, co koniak jest, każdy widzi, czyli widzicie, że co się dzieje, że tak się zdarza teraz coraz częściej, tak, że są atakowane kościoły, że gdzieś tam na marszach profanuje się msze święte. Ja nie mówię, że to się dzieje nagminnie, że to jest nasza codzienność, że to po prostu już tutaj się dzieje, apokalipsa, ale zauważcie, że to jest częściej. No, jak ja rozmawiam z moją babcią, to moja babcia mówi mi, że kiedyś tego nie było, ona jest przerażona tym, co widzi.
Też taki aspekt, że czasami mi się wydaje, że tak jak już dzisiaj rozmawiam z moją żoną, że dolewanie oliwy do Kropel do oliwy, do ognia, albo na przykład magazynowanie, to może spowodować, że w pewnym momencie na przykład wyjdą jakieś większe prześladowania. My byliśmy na przykład w Egipcie i tam ja pamiętam z takich historii, ale nawet te, które nawet czytałem, ale też tego, że krąży tam na przykład muzułmanie wprowadzały swoje na przykład takie małe dziewczynki. Tak na przykład to też na przykład jest w Pakistanie. Że w niektórych miejscach są te prześladowania większe. Ale też nawet na zachodzie, nie wiem, w Hiszpanii się obcina, gdzie się przewraca krzyże, gdzie się niszczy symbole wiary. Właśnie na przykład zamyka kościoły, żeby wierni nie mogli pójść, nie wiem, na mszę świętą. To słuchaliśmy takiego filmu z moją żoną i puściłem, jak jeden z popów w Grecji krzyczy hańba, tak głośno i mocno, bo wierni byli sprawdzani przez policję i nie mogli na przykład pójść do kościoła. To jest rodzaj, myślę, że jest to rodzaj jakiegoś takiego może nie już takiego mocnego, ale to jest takie delikatne prześladowanie. A tam, gdzie my na przykład byliśmy w kościele, <clears throat> na Saskiej Kępie.
No, akurat to było związane z sytuacją pandemii, więc to dla mnie poniekąd jest zrozumiałe, tak, że gdzieś tam się kontroluje liczbę osób, chociaż tam akurat z tego, co się można domyślić, to w Grecji w ogóle nie można było w trakcie Triduum uczestniczyć tak we mszy.
No tak, ale <clears throat> my byliśmy na przykład na mszy świętej, gdzie ktoś przychodził, wchodził do kościoła, potem wychodził, policzył i wyszedł, nie? Więc tak.
To znaczy mamy, tak tłumacząc o co chodzi, to mamy w naszym sąsiedztwie takie bojówki, <laughs> można powiedzieć, antyklerykalne, które tutaj kontrolują, czy jest na mszach świętych odpowiednia liczba osób. No, w jakiś sposób jest to, można powiedzieć, że dobre, tak, że dbamy o siebie, jesteśmy odpowiedzialni, chociaż z drugiej strony nie widziałam tych samych bojówek, które by kontrolowały.
Supermarkety.
Tak.
Supermarkety, galerie, <clears throat> czy jakieś inne miejsca. No nie, tego tam nie widzę. Po prostu widać, że są miejsca bardziej przywilejowane dla tych osób i mniej przywilejowane, a nawet jak się słyszy głosy, że najwięcej zarażeń jest w kościele. To trochę to niedorzecznie dla mnie brzmi, ale to tak.
Znaczy, no, jest to możliwe, tylko pytanie, czy ktoś to rzeczywiście zbadał, czy ktoś to po prostu tak sobie mówi, że jest najwięcej zarażeń w kościele.
No, a też mieliśmy takie sytuacje, że my mamy taki kościół, mamy swój samochód, przy tym kościele często go też nastawiliśmy na tej swojej ulicy, bo mamy kościół blisko swojej ulicy i mamy tam naklejki Jezus żyje, a ty, albo Bóg cię kocha. I no i też mieliśmy takie sytuacje, że ktoś zrobił nasze zdjęcia i dostawaliśmy za to mandaty, chociaż wszystkie samochody na tej ulicy.
To tłumacząc, o co chodzi, <laughs> tak, że dlaczego tak mówimy, tak, bo tutaj wspominaliśmy o tym też na jednym filmie, że dostaliśmy 4 mandaty za brak 1,5 metra na chodniku i uważamy, że jest to przez to, że mamy naklejki, dlatego że nikt z naszych sąsiadów nie dostał takiego mandatu. Przynajmniej nam o tym nic nie wiadomo. Pytaliśmy. Za to w Straży Miejskiej powiedziano nam, że te Te mandaty dostaliśmy dlatego, że jakiś mieszkaniec przez aplikację Straży Miejskiej zgłasza nasz samochód. No już czwarty raz w tym roku, więc tak widząc tak, co się dzieje na mszy świętej i te bojówki, no to domyślamy się, że też chodzi tutaj o względy religijne, takie nasze naklejki.
Powiem, że... Więc powiem tak, czułem złość, ale myślę, że w stosunku do tej osoby i też tej całej sytuacji, ale myślę, że biorąc to tak jak moja żona, tutaj mogę być i z niej dumny, że ona po prostu ofiarowuje to wszystko na nawrócenie tej osoby. Możliwe, że biorąc, że taka strata, nie wiem, kilkuset złotych przyniesie nawrócenie tej osoby, że Pan Bóg nas wysłucha i da jej powrót na przykład do Kościoła Świętego. I to by była mała ofiara.
Oby, mam takie doświadczenia w życiu, Pan Bóg jest bardzo miłosierny i nawet takie głupoty jak 100 zł za mandat potrafi gdzieś tam to przemienić na dobro duchowe, bo Pan Bóg jest szalony w swoim miłosierdziu.
A przede wszystkim Bóg tę osobę obdarzył, myślę, że pewnie też tylko, część może ta osoba była też ochrzczona w Kościele katolickim, swoją łaską, kocha, jest jego córką, mimo że ta córka tym miejscem, gdzie on ją zdradza do bycia i życia ze sobą, odrzuciła, czy nim w jakiś sposób gardzi, nie? Poprzez to, że się na przykład nie zgadza z Bożymi przykazaniami, czy z nauką Bożą.
Oczywiście też może wynikać z jakiegoś gniewu na to, co się dzieje w Polsce, tak? Jest wiele osób, które podnoszą temat jakichś tam wpływów episkopatu na rząd. Dużo osób bardzo krytykuje, tak, to, co robi episkopat, to, co robi rząd i gdzieś to, być może właśnie dlatego to się tak skrupia na katolikach, na kościołach, ten gniew, który poniekąd jest słuszny, tak? Znaczy poniekąd jest, w jakiejś części jest na pewno słuszny.
Znaczy na pewno jest jedno jest pewne, że nauka Kościoła katolickiego jest stała, jest wierna od 2000 lat, możemy ją przyjąć, możemy jej nie przyjąć. I że Kościół jest po to, żeby mówić to, co jest zgodne z Ewangelią. Może być zwalczany, on zawsze był zwalczany i Kościół był zawsze zwalczany, dlatego że biorąc, że jest nie z tego świata. I nauka Jezusa jest nie z tego świata, więc jest często nieprzyjmowana przez ludzi, którzy z tą nauką albo walczą, albo po prostu ją odrzucają, bo jest trudna do wypełnienia bez łaski, bez mocy Boga. Ja sam byłem człowiekiem, który słuchał muzyki satanistycznej w kościele, który miał dużo nienawiści, gniewu też do kapłanów i w ten sposób, bo połamałem przykazania, wpuściłem coś złego do swojego życia i tak to było. Ale zanim tam do tego momentu dojdziemy, to mamy przeczytać, jeszcze przeczytamy wam fragment ze Świętego Jana.
Mhm. Przy krzyżu Jezusa stała zaś jego matka, siostra jego matki, Maria, żona Kleofasa oraz Maria Magdalena.
Gdy Jezus zobaczył matkę i stojącego obok ucznia, którego miłował, zwrócił się do matki. Kobieto, oto twój syn. Następnie rzekł do ucznia: oto twoja matka. I od tej godziny uczeń przyjął ją do siebie. Potem Jezus, wiedząc, że już wszystko się dokonało, aby wypełniło się pismo, rzekł: pragnę. A znajdowało się tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i podano mu do ust. Kiedy Jezus skosztował octu, powiedział: wykonało się, po czym skłonił głowę i oddał ducha.
<clears throat> Musimy mieć świadomość tego, że Jezus za mnie, za ciebie, za każdego człowieka, który jest na tym świecie, poniósł bardzo duże cierpienie, też takie fizyczne, ale też duchowe. A na końcu nieskończenie święty wziął tą naszą nędzę, nasz grzech na siebie. I też tam była Maryja, która była jego matką, która patrzyła na śmierć swojego dziecka. Maryja też, ja kiedy ja byłem martwy tak duchowo i byłem oddzielony od Boga przez moje grzechy, przez to, co ja porobiłem z moim życiem, ona do mnie przyszła, bo chciała mnie, żebym się zrodził na nowo w Bogu, abym do Niego wrócił. I też jest tak z życiem wielu innych ludzi, którzy poprzez modlitwę swoich innych bliskich, czy też właśnie szczególną interwencję Maryi, wrócili do Boga. Ona nas kocha, jest naszą matką i czasami, gdy ktoś, nie wiem, rysuje jakieś takie aureole kolorowe na głowie Maryi, to trzeba mieć tylko świadomość tego, że Boża nauka jest tutaj jasna, że Bóg się nie zgadza z grzechem homoseksualizmu, jednocześnie homoseksualistę jako swoje dziecko, które jest ochrzczone w Kościele, nieskończenie kocha i że Jezus za to życie dla tego człowieka oddał. Ja też, łamiąc pierwsze przekazanie, wyrzekając się Jezusa, wchodząc w satanizm, czy wchodząc w jakieś inne rzeczy, i też na przykład oddając się złemu duchowi, pisząc różne rzeczy i tutaj nawet listy czy wiersze czarne, słuchając muzyki satanistycznej w kościele i zapraszając to w całe takie zło do swojego życia w sposób świadomy, ale też bez takiego bardzo zrozumienia, co w ogóle to znaczy, co ja robię, spowodowało to, że też miałem dużo w stosunku do Kościoła nienawiści, gniewu i też moje spojrzenie było bardzo złe na Kościół i na osoby, które są w Kościele i że dopiero ta interwencja Maryi spowodowało, ja wcześniej trochę jeszcze Jezusa, że to moje spojrzenie na Kościół, na moje życie, na życie innego człowieka się zmieniałem.
No ja tak,
Rozumiem, że ta osoba, która może robi tę rolę, może chciałaby miłości Pana Boga, a jednocześnie Bóg ją nieskończenie kocha, ale to coś, co oddziela tę osobę od tej miłości Boga, to jest ten grzech.
ja właśnie tak, jak tutaj zacząłeś mówić o tej miłości, to ja tak to postrzegam.
Nie wiem, może to jest jakiś problem mój, a ja jak widzę te tęczowe aureole, to jakoś, nie wiem, nie oburza mnie to aż tak strasznie, bo zawsze wydaje mi się, że to jest to pragnienie bycia kochanym przez osoby homoseksualne, bycia kochanym w Kościele, że bycia kochanym przez Pana Boga, że jakby to jest ich intuicja właśnie, że Jezus ich akceptuje, że Maryja ich akceptuje, że no, ja tak uważam, że Pan Bóg nie akceptuje tego grzechu. Tak, mamy takie fragmenty w Piśmie Świętym, które jasno to mówią, że homoseksualizm nie jest czymś miłym Panu Bogu, że jest grzechem, że może doprowadzić do potępienia, że może odebrać niebo tej osobie, ale jednocześnie Pan Bóg bardzo kocha te osoby i wydaje mi się, że to, co w Kościele się mówi na temat osób homoseksualnych, to piętnowanie ciągłe grzechu powoduje, że one się czują odrzucone w Kościele i że ta tęczowa aureola to jest to pragnienie bycia akceptowanym.
Znaczy powiem jedną rzecz. Jezus przyszedł do grzeszników, czyli do mnie, do ciebie, każdego jednego człowieka i jest dobrym pasterzem. Dzisiaj jest akurat niedziela dobrego pasterza. I tak jak jest cała przypowieść o tym, że to z was gubi jedną owcę, to Jezus właśnie, jeśli jesteś osobą, która siedzi w jakimś grzechu, czy to tego homoseksualizmu, czy lesbijstwa, ale nawet też, nie wiem, jakiegoś innego grzechu, tak jak ja siedziałem w satanizmie, czy właśnie w nieczystości, może nie związane z homoseksualizmem, ale też z takim bardzo zniewoleniem seksualnym na jakimś poziomie, to wiem, że Jezus właśnie jako dobry pasterz szedł za mną i mnie szukał. I też Maria szła za mną i mnie szukała. I wiem, że ona i on na pewno szukają też was, bo oni nie chcą waszego zguby, bo to, kto chce nas zgubić i kto z nami naprawdę walczy, to jest w kolejnym fragmencie, który my chcemy wam przeczytać. Kto z nami o nas walczy i chce nas oddzielić od Boga.
Mhm. Tak, a jeszcze odnośnie tego, gdzie w Piśmie Świętym jest jasno potępiony homoseksualizm, to będzie w listach świętego Pawła do Rzymian, w liście do Koryntian, gdzie są takie słowa, że mężczyźni współżyjący ze sobą nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego.
No, do Koryntian, do Galatów, do Efezjan, ale też w starych Księdze Testamentów, w Księdze Machaliasza, w Księdze w Rodzaju, tam gdzie jest Sodoma i Gomora, jeszcze w Księdze Powtórzonego Prawa.
Oczywiście będą osoby, które będą mówić, że tutaj, no, zwłaszcza w Starym Testamencie, że to dotyczy bardziej prawa obrzędowego, tak. Tutaj nie będę wchodzić tak w szczegóły, bo nie jestem biblistą.
No, jeszcze, tak, no jeszcze
Oczywiście tak, można tam to kwestionować. Myślę, że trudniej kwestionować to, co jest napisane w Nowym Testamencie.
na pewno jeszcze w Księdze Judy jest też napisane, nie? O tym.
W liście świętego Judy, tak?
Judy, tak. No, przeczytamy wam jeszcze ten ostatni fragment.
Z Apokalipsy świętego Jana. Na niebie ukazał się wielki znak. Kobieta obleczona w słońce. Pod jej stopami księżyc, a na jej głowie wieniec 12 gwiazd. Jest brzemienna i krzyczy ogarnięta bólami i cierpieniem rodzenia. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty, ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Jego ogon ciągnie trzecią część gwiazd nieba i zrzucił je na ziemię. Smok stanął przed kobietą, która miała rodzić, aby gdy tylko urodzi, pożreć jej dziecko. I urodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody laską żelazną. Jej dziecko zostało porwane do Boga przed jego tron. Kobieta zaś uciekła na pustynię, gdzie Bóg przygotował jej miejsce, aby ją tam żywiono przez 1260 dni. W niebie rozpętała się walka. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem. Walczył też smok i jego aniołowie, ale nie zwyciężyli. I nie było już dla nich miejsca w niebie. Zrzucono więc wielkiego smoka, dawnego węża, nazwanego diabłem i szatanem. Ten, który zwodził cały świat, został zrzucony na ziemię, a razem z nim zrzucono jego aniołów. I usłyszałem potężny głos mówiący w niebie. Teraz nadeszło zbawienie, moc i królowanie naszego Boga i panowanie Jego Chrystusa, bo został zrzucony oskarżyciel naszych braci. On oskarżał ich przed naszym Bogiem w dzień i w nocy, lecz oni go pokonali dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. I nie umiłowali swojego życia aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa i ich mieszkańcy. Biada ziemi i morzu, bo zstąpił do was diabeł ogarnięty wielkim gniewem. On wie, że ma mało czasu. Gdy smok zobaczył, że został zrzucony na ziemię, zaczął ścigać kobietę, która urodziła mężczyznę. Kobiecie zaś dano 2 skrzydła wielkiego orła, aby poleciała na pustynię na swoje miejsce. Tam żywiono ją przez czas i czasy i połowę czasu z dala od węża. Za kobietą wąż wyrzucił ze swej gardzieli wodę jak rzekę, aby kobietę poniosła rzeka. Ale ziemia pomogła kobiecie. Otworzyła swą paszczę i wchłonęła rzekę, którą smok wyrzucił ze swej gardzieli. Wtedy smok rozgniewał się bardzo na kobietę i poszedł walczyć z resztą jej potomstwa, z tymi, którzy przestrzegają przykazań Boga i posiadają świadectwo Jezusa. Stanął więc smok na brzegu morza.
Szatan, to jest mowa o szatanie, o Michale Archaniele, też o Kościele jako naszej matce, gdzie Pan Bóg nas, gdzie nas Bóg zwraca przez Kościół, przez Chrzest Święty do życia w sobie, ale też o Maryi, która daje nam Jezus. Ale przede wszystkim jest to jedna bardzo ważna rzecz.
Pan Bóg nam tutaj pokazuje, że szatan wszystkim walczy z nami, o nas, że on chce nas zniszczyć. My, czasami ja, podając życie szatanowi, kiedyś tam, doprowadziłem do tego, że on praktycznie zniszczył moje życie. To, że dzisiaj mam wspaniałą żonę i syna, że wiele rzeczy Pan Bóg sobie, to było to, że zacząłem pełnić Boże przykazania, a miałem wszystkie przykazania połamane. I praktycznie wiele złych rzeczy w swoim życiu zrobiłem. I ta świadomość mówi mi, bracie, siostro, która jesteś po drugiej stronie, bo każdy z nas jest rodzony w Kościele, więc jesteś moim siostrą i bratem, jeśli jesteś ochrzczony, że zły duch zrobi wszystko, abyś ty nienawidził Kościoła, abyś nienawidził Maryi, abyś nienawidził Jezusa.
Żebyś był obojętny też, niekoniecznie musi każdego do nienawiści prowadzić.
Obojętny, tak, ale abyś był obojętny, abyś się nie umywał krwią Chrystusa, która ciebie chroni przez sakramenty, czy to przez Eucharystię, czy przez spowiedź, od jego taktyki względem ciebie, bo on chce ciebie zniszczyć, bo nienawidzi Boga, a wie, że nie może dotknąć Boga, a wie, że będzie go Boga bolało to, że dotknie jego dziecko i doprowadzi go do zguby wiecznej. Dlatego Maryja daje nam taką swoją opiekę, abyśmy się jej poświęcali, aby ona nas otoczyła swoją opieką, a Kościół daje nam sakramenty. Kościół jako nasza matka daje nam sakramenty, tak jak moja żona daje Gabrysiowi mleko, aby on mógł wzrastać, to ja czerpię te mleko z sakramentów, aby mógł wzrastać. I wiem, że Bóg chce, abyś ty też czerpał właśnie ze zdroju tej łaski, tego mleka Bożego, z Eucharystii i ze sakramentu spowiedzi, czy z innych sakramentów, do tego byś mógł być nakarmiony i mieć w sobie życie pochodzące od Boga. Nie wiem, czy moja żona chce coś tu powiedzieć.
Nic mi nie przychodzi do głowy, co mogę tutaj dopowiedzieć jeszcze do tej pięknej metafory.
Ale walka jest, nie żoną? O każdego z nas.
No ja myślę, że to też niekoniecznie tutaj zawsze te pokusy służą temu, żebyśmy nienawidzili Kościół, czy nawet byli obojętni, bo każdy jest w innej sytuacji. Pewnie zakonnika trudno tutaj zmusić do tego, żeby Kościół był mu obojętny, więc szatan będzie przeróżnymi pokusami, tak, działał.
Ale też mogą wejść do kościoła osoby, które są duchownymi, które należą do niego i które niszczą kościół od środka. W niektórych miejscach tak się dzieje.
O, chociaż to pewnie będą raczej jakieś bardzo, tak, skrajne sytuacje.
Jednostki.
Tak, musimy być czujni, tak, na tych polach każdy wie, gdzie są jego słabości, gdzie ma te wyrwy w murze i tutaj musi czuwać, tak.
Ale na pewno jedno, co każdy z nas potrzebuje, to żywego Jezusa w sercu przez Eucharystię. Ja wam dzisiaj to mówię, że żeby się chronić przed smokiem, który nas chce pożreć i pochłonąć, do tego, że nienawidzi Boga, to jedynym tym, który nas chroni, to jest Jezus, który jest w hostii. I tego wam życzę, żebyście się nią karmili. Zostańcie z Bogiem.
Pa.
I kochajcie Kościół, bo jest naszą matką.